Moje zadanie w tej chwili na gorąco rozpalić jak najszybciej błysk wokół, zostawić to, co za nami, chociaż pewnie nie będzie łatwo. Troszeczkę w tym sporcie jestem, grałem też troszeczkę w piłkę i wiem o tym, że jeżeli rozpoczynasz mecz i dostajesz dwie bramki na dzień dobry, to wszystkie założenia, wszystkie rzeczy po prostu odchodzą na drugi plan. No i po prostu cierpieliśmy. Wszystko zależy od nas. Nie mamy tragicznej pozycji, jeśli chodzi o tą część sezonu. Wiem, że ciśnienie rośnie, bo ta liga tak naprawdę wchodzi teraz w decydującą fazę. Wszystko jest w naszych rękach, głowach przede wszystkim dzisiaj i trzeba z tym mocno pracować. To naprawdę muszę przemyśleć, w jaki sposób dotrzeć, w jaki sposób zapalić iskrę.
Jest masa ludzi, którzy was wierzy i pokażcie, że warto jest na ten stadion przychodzić.
Najgorsze, co dzisiaj możemy zrobić, to podzielić się, to szukać winy, oskarżać. Dzisiaj musimy być razem i to powtarzam może dla niektórych do znudzenia, ale jeżeli sięgniemy historią, to momenty, w których nie jesteśmy razem, doprowadzają Koronę Kielce do tragedii. To było 18 dni temu. W mojej opinii wciąż znamy się na pracy, wciąż jesteśmy dobrymi piłkarzami, wciąż jesteśmy dobrym klubem, wciąż mamy bardzo dobrych kibiców. Po prostu musimy być razem. To tyle.